Ale widzowie, jakby to powiedział youtuber, o którym jest dzisiejszy odcinek, ponieważ w dzisiejszym odcinku gramy na trybie gry Paliona. Zobaczcie na nasze serduszka, są one inne, bo jak widzicie są palionowe. Co nam to daje? Daje nam to ekskluzywne moce, ekskluzywne siłę. Kiedyś już podobny odcinek nagrywałem, ale wtedy nie był on tak dopracowany jak dzień dzisiejszy, więc po prostu zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z na przykład właśnie mienia trybu jakiegoś waszego ulubionego youtubera. Dajcie znak koniecznie w komentarzu, który youtuber waszym zdaniem powinien być tutaj następny. A może zrobić na przykład serca youtuberów z Wojanowic bądź z Palionowa. No dajcie po prostu znaka, czy chcielibyście taki odcinek, a my, moi drodzy, zaczynamy. No i tak, jak widzicie, ja chodzę w podobnym tempie. Jak widzicie, cały czas dodaje mi się do ekwipunku Oko Endera. Dlaczego? Ponieważ mamy nieskazitelnie bardzo dużo mocy, które będziemy dzisiaj wykorzystywać i postaramy się przejść tą gierkę w jeden odcinek. Po prostu zobaczymy, czy jest to możliwe. Na samym starcie zostaw łapeczkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco, ponieważ filmy są tutaj codziennie, w sensie prawie codziennie, no ale codziennie są praktycznie codziennie. No i zostaw suba, żeby być po prostu na bieżąco. Dobrze, moi drodzy, rozpoczynamy. Jak możecie zauważyć, ja wam pokażę, jakie mam moce. Zobaczcie to. Patrzcie, jak to drewno się kopie. To jest 3 razy szybciej niż normalnie. Pa, bang, bang, bang. Cały czas dostajemy te perły, które mogą nam po prostu posłużyć do temu, żeby znaleźć po prostu jak najszybciej smoka. Czy damy mu radę? Nie wiem, zobaczymy. Mamy też tutaj siłę, więc jesteśmy potężniejsi niż normalnie. Jest szansa, że smoka rozwalimy bardzo szybciutko, ale przydałoby się mieć oczywiście do tego jakikolwiek ekwipunek, prawda? Więc bierzemy sobie to drewienko, proszę bardzo, robimy sobie crafting table, crafting table. Ojej, wyrzuciłem przez przypadek, dobra, bang, stawiamy to, bang, bang i robimy sobie kill off. Na razie tylko kill off, z tego względu, że po prostu nie potrzebujemy nic innego. Zobaczmy, czy ja mam na hita kurę. No oczywiście, no. Oczywiście, tu. Patrzcie, co tu się dzieje! Co ja tu robię, kurde? I ja też tak mogę... Nie, ja tak nie mogę, ale patrzcie, tak, kurde, co jest? Jaki tryb gry Palion jest OP! Dobra, nie wiedziałem, że tak możemy robić, dobra! Ale w każdym razie potrzebujemy kamienia. Ja widzę, że w ogóle nie schodzi mi głód. Ja sobie mogę biec i biec. O, tam coś jest. Co to jest? Jakieś rafy koralowe. To raczej tego nie potrzebujemy, ale zauważyłem, że możemy sobie biec i biec, widzowie, i nic nam dosłownie nie ma. Zauważyliście to? Dobra, wejdźmy sobie teraz pod ziemię. O, no, ogólnie to będzie bardzo, bardzo proste. Nie sądziłem, że aż tak proste, okej. Co jest? Jak to działa, że ja... Aha, że ja nie mogę... Jak? Co? To się czasem buguje, ale normalnie mamy bloki na hita. O nie, już nie mam kilofa. Nie! Zostałem uwięziony tutaj. Dobra, mamy crafting, więc zróbmy sobie nowe po prostu rzeczy. Ej, ja mam w ogóle, kurde, też chyba widzenie w ciemności. Co tu się odwala? Dobra, ten tryb jest totalnie koksem. Ja nie mogę! Patrzcie na to, co tu się odwala! Mogę też ten crafting tak wziąć? Nie, chyba nie mogę tego craftingu, po prostu przystosowane chyba itemy po prostu do naszego tutaj, że tak powiem, kopaliska. Jesteśmy w stanie tak szybko zbierać tylko, dobra. Ale to ja muszę zrobić więcej kilofu, patrzcie na to! Ja nie mogę, jak to szybko rozkopujemy, no to się nazywa tryb gry Palion, to mi się podoba. O nie, znowu nie mam kilofa, dobra. Wiecie co? Zainwestujmy teraz z 4 kilofy, jak nie więcej nawet. Ja biorę 4 kilofy z tego względu, że ja mam wrażenie, że my nie potrzebujemy już lepszego kilofa niż właśnie kamienny. No bo jeżeli tak to wygląda, to po co nam inny kilof? No powiedzcie mi to, no po co nam inny kilof? Dobra, Wbijamy na sam dół, ja mam tu noktowizję w ogóle odpaloną, więc nieźle, fajne te efekty. Dobra, bierzemy węgiel, ale węgiel, widzowie, to nam akurat w ogóle nie jest potrzebny w takim razie, skoro my tak tutaj sobie działamy. Szukamy teraz żelaza. Szukamy żelaza, szukamy diamentów, szukamy takich spraw. Mam nadzieję, że to zaraz znajdziemy. Robię naprawdę spore te dziury, naprawdę one są spore. O, zobaczcie, to jest jakiś cave'ik. Caveson, dzień dobry. No ale tutaj chyba nie mamy zbyt dobrych wykopalisk. Pytanie, czy ja mogę zebrać właśnie coś takiego? O, mogę też, oj, kurde, spaliło nam się, dobra, zobaczmy, czy mamy na chwilę zombiaka. Bęk! Na jednego strzała jest! Strzałeś to? Jeden strzał, zombiak pada. Jeden strzał, gleba, gleba, łapaj bochen chleba. Ej, dobra, mamy to, łatwo. Więc teraz tak. Czy dałoby się zrobić żelazne przedmioty, prawda? Tu mamy jakieś delikwentów, proszę bardzo, każdy dostaje swoją porcję, że tak powiem, uderzenia. O, dobrze, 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 bo to nam się akurat przyda pod lepszy kilof. Ja myślę, że my będziemy robić tak, właśnie ja jestem ciekaw tylko, czy diamenty da się zebrać też na tym trybie właśnie kamiennym kilofem, bo jeżeli tak, to my tak naprawdę nie potrzebujemy w ogóle ulepszać kilofa. Ale widzę chyba, że nie, bo tego się już nie da zebrać, no. Chyba tego nie zbierzemy, prawda? No nie zbierzemy, okej, czyli po prostu musimy mieć również też żelazo. Ale z tym oczywiście no problemo. Drewno nam się zaraz skończy, no niedobrze, ale no trudno. Nie mamy w ogóle czym przepalić, mamy czym, bo mamy węgiel, dobra, git. Niech to nam się pali, może w takim razie, a my sobie pójdziemy tędy, zobaczyć, czy my tutaj coś mamy. Jesteśmy na poziomie 17, więc te diamenty powinny być w teorii gdzieś bardzo blisko nas, ale jakoś ich nie widzę, jesteśmy na 12, a już na tej chyba 12 mniej więcej tutaj sobie zostaniemy. Okej, dobra, kopiemy dalej, mamy już mało bardzo, okej, dobra, mamy kolejne żelazo. Te żelazo nam się bardzo przyda, bo po prostu zrobimy sobie z tego kilofy i naszym jedynym problemem, widzę, w tym momencie prawdopodobnie będą patyki. Zobaczcie, jak to się szybko kopie, ja nie mogę. No i nie mamy kilofów. No i skończyły nam się kilofy, no ja się trochę nie dziwię, bo wykopaliśmy naprawdę spory tunel, ale no zobaczcie to, no patrzcie to, no przecież ja już mam, kurde, takie przedmioty, no przecież to jest nie do pomyślenia. Dobra, ja powiem tak, ja nie chcę mieć syfu wokół, więc może sobie troszeczkę tego kamienia wyrzućmy, bo nie jest nam to jakoś mega potrzebne, to też w sumie. Te rzeczy raczej też, te pióro też, 23 perły, ja nie mogę, dobra, to jest naprawdę bardzo dużo. Okej, zbieramy, jestem w stanie zrobić maksymalnie 12 patyków, czyli 6 kilofów, okej, nie ma źle, w sumie myślałem, że będzie gorzej, dobra, więc zróbmy sobie już od razu dwa, skoro już możemy, mamy taką możliwość. Z tego co widzę, prawdopodobnie już do końca będziemy mieli żelazo, no bo zobaczcie, jak to się szybko kopie, prawda, więc no tutaj ja bym nie obstawiał, znaczy... I to się jeszcze chyba szybciej kopie! Ale jest chyba podobna wytrzymałość. O, żelazo, dobra, nice. Akurat żelazo musimy zbierać, bo nam się przyda. Jesteśmy na poziomie 11, więc git, dobra. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. I to już się rozwala normalnie, super, dobra. Czyli w tym momencie jedyne co potrzebujemy to diamenty, zrobić diamentowego seta i po prostu pójść na smoka, no. Wydaje mi się, że musimy to zrobić, ponieważ, no widzowie, no zobaczcie to, no ja to się pięknie kopie.
Dobra, ej, zauważyłem nowy problem, po prostu nie starczy nam kilofów. Patrzcie to, przecież ja to kopię w takim tempie, że naprawdę tutaj może nam braknąć kilofów i to nie jest żart. Patrzcie to, patrzcie to. Ja nie mogę, ten kilof już się praktycznie wyczerpał, a ja dalej nie znalazłem ani jednego diamenta, mimo tego, że jestem na 12 bloku. To jest po prostu pouwalone. Szkoda, że nie sprintujemy też szybciej. To akurat jest minus, przydałoby się to też mieć, żebyśmy tutaj sprintowali sobie szybciej. A i moi drodzy, jak już sobie biegnę do tego, to dodam trzy słowa od siebie. Wpadajcie na Szefa, właśnie takie kozackie koszuleczki. Ostatnio mówiliście, że nie siedzę w koszulkach na odcinkach, więc proszę bardzo, wychodzę naprzeciw temu i siedzę w koszulkach na odcinku. Dobra, dokładamy węgla, dokładamy żelaza i wiecie co, ja, moi drodzy, myślę, że chyba powoli będziemy musieli się udać, że tak powiem, do góry po zdobycie jakiegokolwiek drewna, ponieważ nie mamy nic, ale to już tak totalnie nic. Czy ja mogę tu wypłynąć na wierzch? Nie chyba. Tutaj jest wierzch, tutaj też nie ma wierzchu. Spadaj, stary, mam cię na hita. Nie podskakuj, bo mam cię na hita. Ej. To była taka piosenka. Bo mam cię na hita. Bandyta. Patrzcie, to mi w ogóle HP nie schodzi, jaki jestem OP! Dobra, ile tu jest żelaza, stary! Jakie tu jest wykopalisko żelaza! Nie możemy tutaj, że tak powiem, tego zostawić. Wróćmy się do naszej bełzy. Mamy... Kurde, no niby 4 kilofy jeszcze zrobię, więc to nie jest tragedia, ale no wiecie, to nie jest też, że tak powiem, miód. Dobra, weźmy sobie żelazo. Stać nas na 4 idealnie, okej. Weźmy je, dobra, bang. Jedyny problem, jaki dostrzegam, właśnie wziąłbym tam to żelazo, bo może też nam żelaza braknąć z tego, co ja widzę. A tam była naprawdę solidna ruda, więc pójdźmy tam. Kurde, mogę wyjść stąd? O, dziękuję, no, kurde. Bunny hop, po prostu masakra, nie? Dobra, bierzemy to, widzowie, bierzemy to, bierzemy. Okej, bang, 1, 2, 3, patrzcie, ile tego jest, patrz, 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 ale patrz, ale zauważ, drogi widzu, to, że z jednej rudy mamy 16 żelaza, przecież to jest nie do pomyślenia, patrzcie to, nie wiem, czy tutaj rudy też jakoś lepiej dropią, a błagam cię. Okej, wybuchnął na mnie, za mnie zrobił, okej, nieźle, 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 że tak powiem, żebym się zabawił, dobra. Mamy 30 żelaza, okej, 30 żelaza, może tędy będzie lepiej kopać, bo tu widzę, że jakoś lepiej oddaje. Co to było? Nie wiem, jakieś głosy, kurde, widzowie. Nie wiem, nie wiem, naprawdę chyba nie chcę wiedzieć. Dobra, wróćmy do naszego miejsca, że tak powiem, obserwacji. Mamy w ogóle TT. Gdzie to nas prowadzi? Tam gdzieś, dobra. Okej, no na razie tam nie idziemy, bo nie ma chyba sensu, ale no mamy sporo tych kul. Myślę, że dzisiaj na luzie zabijamy smoka, w sensie serio. Nie stanowi to dla nas żadnego problemu. Pytanie tylko, czy już nam się tutaj przepaliło. Okej, dopalamy kolejne do pieca i idziemy, widzowie, kopać w tamtą stronę. No mam nadzieję, że w końcu te diamenty dostaniemy, no bo naprawdę ja już jestem w lekkim nerwie. No zobaczcie, ile jest wykopane i jaka jest, kurde, dziura, a dalej nie ma diaksów. Kopię się teraz w tą stronę. Może ta strona będzie bardziej fartowna, dobra, bang, bang, bang. Bang, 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 daj mi diamenty, no, diamenty bym chciał, daj mi diaksy.
Kurczę no. Daj mi diaksy. Daj mi diaksy, mamy diamenty! Mamy 6, okej. 6 diamentów, albo mamy chyba jeszcze szczęście w ogóle dodatkowo. O Jezus, kilo wam się rozwalił. Dobra, sorry. Sorry, dollars, o, kejwik. Witam. Mamy tu coś? Chyba. Oho, jak ukryte cwaniaki, no. Abym cię, kurczę, nie zauważył. Raz, dwa, trzy, cztery, okej. I mamy 4, a dostajemy 10, czyli mamy też nałożone szczęście. Okej, okej, widzowie, kurde. Muszę iść do bazy, znaczy do jakiej bazy? Muszę iść do góry po drewno, bo już nie mamy. Dobra, ładujmy, ładujmy. 29 drewna powinno nam starczyć. Sobie zamieniłem na te brzozowe deski, po prostu jest łatwiej. Mieliśmy jeden, więc dlatego mamy 29, bo jedno drewno nam zostało. Mamy 28, sobie tam wzięliśmy, no i dobra. I teraz tak, let's go, powolutku. Zróbmy sobie przede wszystkim patyczki. 20 patyczków, okej. Jest to liczba wystarczająca. Dwa diaksowe kilofy i jeden diaksowy miecz. Wiecie, w razie czego. W razie czego, bo oczywiście, widzowie, my tego nie potrzebujemy na trybie gry Paliona, ale jakby się nadarzyła okazja PvP z jakimś cwaniakiem, to wiadomo, jak to się może skończyć. Dobra, wywalamy cały bruk. Wywalamy cały bruk, żeby znowu znaleźć dzień, żeby coś tam zrobić, ej, żeby coś tam zrobić, ej, nie. Dobra, ej, alright, okej, biorę sobie sztabki żelaza, robię sobie zbroję, robię sobie zbroję, tak. Zakładam zbroję, ej. Zakładam sobie zbroję, ej, mamy zieloną zbroję, patrzcie to, zielona zbroja, ale koks to wygląda, ładne. Dobra, mamy 6 dodatkowo, więc zrobię jeszcze dwa dodatkowe, o Jezus, sorry. Kurde. Tak to miało być, dobra. Dwa dodatkowe kilofy. I ja myślę, że my idziemy w tym momencie szukać twierdzy, tak? Bo ja jestem uzbrojony, mam 43 oczy Endera, po prostu wypadałoby zakończyć w tym momencie grę. Szukamy. I got a feelings. Uhu. Dobra, mamy to, widzowie. Jesteśmy w jak to się nazywa? Kurczę, Dungeon? Nie, to nie jest Dungeon, to jest kurczę, nie pamiętam, jak to się nazywa. No! To gdzie jest portal do Endu, tak? I szukamy w tym momencie portalu. Ja tutaj już sobie porzucałem. O! Mamy tu! O kurde, co tu się dzieje? Kurde, czemu to jest tyle tych... Kurde, spadać mrówki. Dziękuję. Witam serdecznie. Witam serdecznie. Ej, mam nadzieję, że mi starczy, bo mi trochę zużyło, kurde, dobra. Bang, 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 dobra. Uuu, 11 minut zajęło nam dotarcie tu. Co tu się respi? Spadaj stąd. Ja nie mogę tego tak... O, tak mogę, dobra. Widzowie, czy jesteście gotowi na rozwalenie smoka? Czy jesteście na to gotowi? Let's go! Smok w 11 minut, nie dłużej. Okej, dzień dobry. Mam jakieś bloki, żeby się podsadzić. Mam andezyt tylko, bo już kamień wyrzuciliśmy cały. No dobra, jest jak jest. Trzeba sobie radzić, nie? Trzeba sobie radzić. Dobra, wyjdźmy tędy sobie na spokojnie. Widzowie, ja się w ogóle nie stresuję. Ja jestem, że tak powiem, profesjonalistą w walczeniu ze smokiem. Ja się tego totalnie, widzowie, nie boję. Nawet nie wziąłem wiaderka z wodą. Ja po prostu idę go zabić. Nic nie interesuje, tylko wygrana, tak? Więc ja idę sobie stanąć pod... Jezu, co to jest tak, kurde, dziwnie, Jezus święty, co to tak, kurde, te kolorki tak, kurczę, że tak powiem, nie wyglądają normalnie, prawda? Dobra, czekamy po prostu, aż on zejdzie do nas, bo musimy go ciachnąć z miecza po prostu na blisko, nie? No inaczej raczej z nim nie mamy szans, bo nie mamy ani łuku, Ani niczego. <clears throat> Więc po prostu musimy czekać. Dobra, no mam nadzieję, że podleci zaraz. Gdzie jest w ogóle ten środek? Ten środek jest tu, okej, dobra. Czy mamy Endermana na hita? Tak. No skoro mamy Endermana na hita, to prawdopodobnie mamy tak dużą siłę, że naprawdę, że nam nic tutaj nie grozi, więc po prostu ja czekam, aż on do nas podleci i po prostu wy niespełna 13 minut, no mamy 13 na liczniku, to troszkę więcej, no bo były dwa cięcia, jak ja tam kilka rzeczy robiłem, typu szukałem właśnie tego Findera, żeby to nie było nudne, w sensie tego dungeona i też, żeby to po prostu nie było nudne, to też byłem po drewno sam, więc 20-25 minut około, myślę, zajęło nam tutaj dotarcie do smoka. Czy ty lądujesz, kolego? Czy to jest moment, w którym ja ciebie rozwalam? Czy mi się wydaje? Okej. Na spokojnie, okej, na spokojnie, okej, jasne, jasne, rozumiem, jasne, rozumiem. O! O kurde! No to giniemy chyba, co? Wystarczyło po prostu wziąć wiaderko z wodą i normalnie, nadzwyczajnie, nienaturalnie pokonalibyśmy smoka, a tak zabrakło jednego hita. No w każdym razie, widzowie, no niestety smoka nie udało się zabić, jak doskonale wiecie, w naszej serii Minecrafta, ale po jednej śmierci niestety kończymy odcinek, więc no niestety dzisiaj smoka nie udało się zabić, ale wyciągniemy z tego słuszne poprawki. Patrzcie, czy ja zabiję w ogóle, nie widząc go? <laughs> Haha, S. Wyciągniemy oczywiście poprawki z trybu gry Paliona. Jeżeli chcecie więcej trybu gry jakiegoś gracza, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, a wtedy na pewno będziecie na bieżąco. Dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia, moi drodzy. Boże, jakim jestem nobem.